Cześć, tu Alicja, zapraszam do stołu i mój gość do stołu. Co prawda stół mamy zajęty przez wędzarkę. Mam dzisiaj kolegę Darka.
Dzień dobry.
Dareczku, główny inżynierze, opowiedz nam, jak żeś zrobił to cudo. Bo ja myślałam, że kupił całe i po prostu się podłącza i się robi, ale to nie jest takie proste.
Znaczy generalnie jak widać, to lubię jeść, no więc to tak naprawdę ta cała pasja, która gdzieś tam wyrośnie, wyrasta z tego brzucha, który mówi, będziemy, mam też thermomix, kupiłem od koleżanki, więc teraz będę tutaj dietetycznie, a tu tak trochę mniej dietetycznie.
Ale będziemy nad tym pracować, żeby w drugą stronę. Darek, czym ty się zajmujesz? Bo ty jesteś...
Generalnie pracuję w firmie farmaceutycznej w utrzymaniu ruchu, jestem kierownikiem.
Ale utrzymaniu ruchu jakiego? Ludzkiego?
Nie, utrzymanie ruchu, czyli serwisujemy urządzenia produkcyjne do produkcji leków, tak? Czyli do napełniania, do pakowania, sterylizacji.
Czy jesteś głowa, jeżeli chodzi o całe te linie produkcyjne?
Tak, tylko produkcja, tylko urządzenia produkcyjne, także no to jest mój fach.
Ile lat tam pracujesz?
No mam 28 lat, <laughs>
Ale nie ty masz chyba.
ale w firmie pracuję 30. To jest moja pierwsza i jedyna praca, więc pracuję tam, tak.
Dobra, mamy osobę kompetentną. Jest inżynier ze stażem, <laughs> będzie mądrze gadał.
Będzie mądrze gadał, tak. Generalnie denerwowało mnie to, że jak się kupi jakąś wędlinę w sklepie, to ona za 3 dni płynie. Każdy pewnie ma takie doświadczenie, że się ślizga i jest słabo, tak?
I smakuje podobnie szynka i polędwica.
I tak, dokładnie. Czy zapłaciliśmy 30, czy 20, czy 50 zł, ona smakuje za 2 dni dokładnie tak samo. W związku z tym, że gdzieś tam w dawnych czasach i rodzice, i dziadkowie się tym zajmowali, no to zawsze marzyłem o tym, nie stać mnie było na dom, w związku z tym szukałem takiego rozwiązania. Internet jest źródłem informacji i jak widać dzisiaj też źródłem mnie, tak, gwiazda.
Wszystko będziecie wiedzieć.
W związku z tym w internecie można znaleźć tak naprawdę wszystko i ja tak naprawdę posiłkowałem się w tym spełnieniu jakby mojego jakiegoś tam marzenia internetem, YouTube'em przede wszystkim, no i tym, co jest handlowo. Ta wędzarnia, jak mówię, przeglądałem YouTube i inne takie kanały właśnie związane z tym wędzeniem. No i się okazało, że można dzisiaj sobie to wszystko pokupować, tyle tylko tak naprawdę, że nie ma takich dedykowanych po prostu, że no nie wiem, masz balkon, chcesz, tak, wędzarka na balkon, wędzarka do ogrodu.
Wędzarka na balkon.
Generalnie wędzarnia wygląda w ten sposób, że trzeba mieć jakiś kanał, jakieś palenisko.
Możemy sobie zajrzeć tak w międzyczasie.
Palenisko nie wchodzi. Oczywiście, że zaglądamy.
Dobra.
My dzisiaj wędzimy ryby. Nie wiem, czy przez dym będzie widać. Wędzimy pstrągi i suma nilowego filecik. Ale jak już mamy ją otwartą i chwilę tutaj przerwaliśmy, no to z czego się składa wędzarnia? Wędzarnia przede wszystkim musi mieć dym, tak? I wędzarnia musi mieć ciepło, więc tu mamy termometr, który pokazuje nam aktualną temperaturę. Tu mamy rybki i tu mamy grzałkę. W tym wypadku zwykły taki grill prosty, który ma służyć za podgrzanie tej atmosfery w środku.
I mamy mieć ciepło i mamy mieć dym, więc jak zamkniemy, będziemy mieli dym, bo coś nam nagle go zaczęło brakować.
Tak, za mocno wywietrzyłeś.
A grzałka tak naprawdę no po to, żeby grzała w określonej temperaturze, to ma jeszcze tutaj takie totalne ustrojstwo, czyli taki regulator bardzo prosty, który po prostu jak nastawimy jakąś temperaturę, to słychać od czasu do czasu, jak tak pyka, czyli dogrzewa i nie dogrzewa, włącza się i wyłącza.
Włącza się i wyłącza.
Także właściwie jak odpalimy tego typu wędzarnię, taką stworzoną, wytworzoną, to możemy sobie pójść i robić różne inne rzeczy gdzieś dookoła, bo nie trzeba pilnować ognia, nie trzeba, trzeba oczywiście czasami zajrzeć, bo tu jeszcze nie powiedzieliśmy o największej rzeczy, najważniejszej, czyli o tym generatorze dymu, tak?
Ja to dograłam, później to wkleimy. Ale powiedz,
W każdym razie generator dymu to są takie zrębki, tak, które mają powodować ten dym. Jest płomień gdzieś tam i się dymi.
trochę te zrębki, czyli te opiłki drewna trochę zmoczyłeś?
Nie, nie, tym razem nie.
Nie, suche.
Stwierdziłem, że pójdziemy na całość. W tym momencie mamy czereśnie w środku, więc tak jak wszyscy mądrzy mówią, drzewo owocowe.
Odpalamy dym.
Pokażę Ci z drugiej strony.
Aha. Czyli włożyłeś tam drewienka do środka.
Aha.
I teraz zapalniczką?
Zapalniczką trzeba zapalić, żeby złapało tak, żeby złapało trochę cugu i tego.
Z dwóch stron? Cugu.
I zobacz, co się dzieje u góry.
Aha. Super.
Teraz może zajrzeć do środka jeszcze na chwilę.
Dobra. Tędy drzwiczkami. O, nic nie widać. Super. Darku, powiedz mi, bo mówiłeś, że ja to myślałam, że można coś takiego po prostu wejść do internetu i kupić w całości. Opowiedz, jak żeś to pozbierał do kupy.
To znaczy problem generalnie główny jest tego typu, że ja chciałem mieć coś takiego w miarę przenośnego, tak? Dzisiaj przywiozłem to w bagażniku samochodu. Nie mogę mieć pod tym ogniska, nie mogę mieć, nie mam działki, więc muszę gdzieś korzystać z placu, balkonu, no nie bardzo. W związku z tym takich balkonowych czy przenośnych zestawów nie ma. Taki typowy zestaw do ogródka można sobie kupić oczywiście za konkretne pieniądze i już to można mieć. Więc ja tak naprawdę musiałem to wszystko poskładać z części, które są dostępne, no wiadomo, na Allegro.
No i szacun, panie inżynierze!
No, <laughs> tak, na Allegro. No i oczywiście te wszystkie rzeczy jakby pozbierać do kupy i z tych wszystkich części złożyć to dzisiejsze dzieło, jak to się mówi, końcowe. Nie ukrywam, że inspiracja ciągle to jest internet i rozwiązania ludzi, którzy robili to wcześniej. Jakby ta pasja gdzieś tam się rozwinęła.
A moje to rozwiązanie jest jakimś tam powieleniem troszeczkę zmodyfikowanym do moich warunków, tak? Do moich potrzeb.
No dobra, to już opowiadaj, bo tu jest inny kolor, to wiesz, blondynka już od razu wyłapała.
Blondynka zauważyła, dlatego że wędzarnia tak naprawdę, czyli ten cały domek jest przygotowany pod takie wędzenie tradycyjne, czyli pod spodem stawiamy jakiś tam stolik z otworem i do tego otworu doprowadzamy dym ze zwykłego ogniska, tak?
Mhm.
Ja musiałem to tutaj zrobić taką sklejkę, którą akurat kupiłem, miałem gdzieś tam, po to, żeby była ta podłoga, żeby to było od tej strony szczelne. I na tej podłodze położyłem tego grilla, którego przed chwilą pokazywałem, który ma tą regulację temperatury.
Czyli grilla nie kupiłeś razem ze skrzynką?
Nie, grill jest kupowany oddzielnie, te półki są kupowane, które tam było widać, oddzielnie, te wszystkie elementy do zawieszenia, haczyki takie i te kijki, które są gdzieś tam, są kupowane oddzielnie. Zestaw do dymienia jest kupiony oddzielnie, ten zestaw do regulacji jest jakby zupełnie innym wytworem, takim trochę ze złomu, ze śmietnika.
Aha, no super. Dobrze, że to wszystko żeś poskładał, bo mi to tylko rybki mnie interesują w tym wszystkim. To nie dla blondynek, nie.
Znaczy mnie interesuje jedzenie, tak? Mnie interesuje jedzenie i jakby podejście do tego, że można sobie coś tam zrobić, jest przyjemność, jest czas spędzony na świeżym powietrzu, można sobie posiedzieć, popatrzeć, jak to się dzieje, jak to się zmienia.
Nie ma sprawy.
A poza tym ja mam takie wrażenie, że jak się zrobi coś samemu, to zawsze inaczej smakuje, choćby nie było najlepsze, tak?
Ależ oczywiście.
Ale generalnie jest najlepsze na świecie.
Ale jeszcze nasze rybki z hurtowni rybnej.
Tak. Ważny jest właśnie temat ryb, ponieważ odwiedzałem różnego rodzaju markety i sklepy takie rybne gdzieś tam w okolicach i się okazuje, że świeżych ryb dzisiaj kupić nie można.
Nie bardzo.
Można kupić mrożone, ale mrożoną rybę wędzić.
Opowiedz, co jest, żeby ryba była, że widać, że jest świeża.
No generalnie ryba, żeby była świeża, to trzeba jej zajrzeć pod skrzela, czyli to nie może być tam zmian takich i jak to się mówi, kolorystycznych i to jest najważniejsze.
Czyli różowe musi być.
Musi być różowe, nie może być tam zmieniony kolor, tak, nie szkliste oczka, więc no i tak naprawdę też jakby wskaźnikiem tego wszystkiego jest to, czy ona się daje dobrze skrobać, czy nie, tak, bo jak mamy do czynienia z takimi zwykłymi rybami, a nie wiem, no ktoś jak próbował nawet taką płotkę złowioną, jak ją przesuszył i próbował ją później oskrobać, to jest ciężko, nie?
I oczki nieszkliste.
Więc ryba ma się dobrze, ma mieć ładne skrzela, ma się ładnie skrobać i wtedy to świadczy o tym, że jest świeża.
Że jest świeża, tak.
Te są świeże.
Wyjątkowo świeże, tak, zrobimy zdjęcia. Później były tak, chłopaki je oskrobali, czyli mój mąż i kolega Darek, kolega inżynier. Później żeśmy je moczyli w solance.
Tak, no taki, no też podejrzeliśmy sobie u guru internetowych, którzy robią, którzy gdzieś tam wędzą ryby, wędliny.
A jaką proporcję zrobiliście solanki? Aha.
Powiedzieli, że tak około 7% musi być, czyli my mieliśmy 5 litrów wody, w związku z tym nasypaliśmy tam około 300 gram soli.
Około 3-4 godzin, żeby to się namoczyło, potem się z tego wyciąga i tak naprawdę trzeba te ryby generalnie wysuszyć. One nie mogą tutaj wejść właściwie do wędzenia, wszystko powinno być w miarę suche, ponieważ też fachowcy twierdzą, że to później jakoś tak szybciej kwaśnieje. My jeszcze dodatkowo tutaj puściliśmy temperaturę 45 stopni po to, żeby je tam przez jakieś 30 niecałe minut osuszyć jakby z tego wszystkiego, co ewentualnie zostało.
Dobra, czyli w jakiej temperaturze teraz wędzimy?
No tak naprawdę to jest to, co tutaj widać, nie?
40?
Generalnie 40 stopni. Ja preferuję takie wędzenie chłodne w tym momencie, kiedy potrzebujemy nabrać tego smaku i zapachu i tego aromatu i tego wszystkiego, co jest jakby związane z tym wędzeniem. Pod koniec myślę, że na jakieś 15-20 minut podniesiemy tą temperaturę, żebyśmy nie mieli problemów z ewentualnymi jakimiś pasożytami czy jakimś tam zatruciem się.
O, dobrze, dobrze.
W związku z tym podniesiemy tą temperaturę, myślę, gdzieś do jakichś 80 stopni. Fachowcy mówią, że jak się wędzi na przykład wędliny, to ten ostatni etap to powinno się przekroczyć temperaturę 67 stopni w środku.
Mhm.
W związku z tym trzeba zadać troszeczkę większą temperaturę na zewnątrz i mniej więcej ją przytrzymać. Jak wędzimy jakieś tam kiełbasy czy wędliny, to ja jeszcze dodatkowo je parzę w wodzie, po prostu w garnku. Myślę, że w przypadku tych ryb nie będziemy tego robić, zresztą przetestowaliśmy niedawno, że są dobre.
Tak.
W takim tradycji.
I dlatego dzisiaj tu jesteś, bo jedno zdjęcie z pstrągami zrobiło furorę i kupę informacji, pytań. Dlatego zaprosiłam cię dzisiaj.
No tak, tylko tam robiliśmy tak bardziej tradycyjnie, więcej trzeba pilnować, tu sobie możemy pogadać, bo się wszystko dzieje za nami i jakby nie ma problemu, bo jest tak to przygotowane po inżyniersku, <laughs> że ma to się dziać po swojemu.
Samo.
Także mówię, na sam koniec trzeba podnieść tą temperaturę, żeby ta ryba oprócz tego smaku i zapachu, no żeby nam jeszcze nie zrobiła kuku, tak? Więc
Darek, a lubisz kapary?
lubię kapary.
A co byś powiedział na wędzonego pstrąga z makaronem i sosem śmietanowym, z kaparami?
Najchętniej zjadłbym pstrąga z kaparami, niekoniecznie makaron, ponieważ <laughs> lubię sobie zostawić miejsce na coś, co jest smaczne, więc troszeczkę.
Troszkę, dostaniesz troszkę.
Ja myślę, że fajny temat jest właśnie połączenie tego tradycyjnego takiego wędzenia, które można wykorzystać z tymi nowymi przepisami i z tym wszystkim, co kiedyś może gdzieś tam nie było dostępne, dzisiaj możemy z tego skorzystać. Super, tak? No nie zawsze trzeba jeść te po prostu makrelę wędzoną paluchami bez niczego. Można sobie zrobić pstrąga, do tego dorobić coś z urządzenia, które jest fajne.
Tak, o właśnie, i tutaj jest mój temat.
Tak.
Darek, powiedz mi, jak ci się podoba Thermomix po używaniu 2 tygodnie czy tydzień?
<laughs> Dwa tygodnie, tak.
2 tygodnie. Panie inżynierze, poproszę o opinię.
<laughs> Kupiłem Thermomix od Ali. Nie ukrywam, że mieliśmy Thermomix wcześniejszy, czyli ten TM31.
TM31. Mhm.
No tam parę lat.
Tak koło 20 czy koło 10?
Ja nie, no chyba około 10, bardziej 12, może jakoś tak.
Aha.
Śmiałem się zawsze, że kupię Thermomix nowy wtedy, kiedy na nim nie będzie pokrętła, bo tak sobie pomyślałem, że mamy smartfony i jakby po co to pokrętło jeszcze na tym urządzeniu.
Dotykowe. Ale mój urok go ujął i kupił z pokrętłem.
Tak, tak. Kupiłem z pokrętłem. Powiem szczerze, że dzisiaj stwierdziłem, że jak się gotuje i człowiek używa tego, to ten ekran i mokre ręce też to jest tak różnie, więc może, więc może to pokrętło nie jest takie głupie, to takie stwierdzenie moje.
Tak, trzeba mieć rączki suche raczej.
Dla mnie tak naprawdę najfajniejszy temat to jest Cookidoo, tak? Czyli po prostu temat taki, że wchodzę, nie muszę się zastanawiać co i jak, prowadzi mnie. Ja uwielbiam recepty, receptury, pracuję w firmie farmaceutycznej, więc my na tym stoimy.
Precyzyjnie. A waga Ci się podoba?
Tak, więc
Co gram?
tak, podoba mi się co gram. Nie zawsze moja ręka <laughs> jest w stanie zadozować, więc te 10 gram było może lepsze. Tak, ale nie, jest okej, nie? Mamy to urządzenie, moja córka wegetarianka używa w zupełnie innym celu, ja raczej szukam mięsa, więc dajemy radę. No, ma zapotrzebowanie.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Do następnego wejścia.
No to ustawmy 42, nie? I on się teraz zaprogramuje. I jak będzie dochodził do tej temperatury, to będzie się wyłączał. Spadnie ta temperatura i będzie znowu jakby nagrzewał dalej, nie? No dobra, ale
Minęły 2 godziny i no i zobaczymy, Dareczku. Wyjmuj ten daszek. Powiedz jeszcze o tej temperaturze, co żeś kombinował pod koniec.
tak jak tam opowiadaliśmy, tak, żeby to było wszystko zdrowe, tu widać po skali ten termometr pokazuje trochę mniej. Na ostatnie 15, na ostatnie 50 minut, znaczy na ostatnie 15 minut, przepraszam, ustawiliśmy temperaturę około tam 90 stopni, po to, żebyśmy nie mieli problemów z surowizną czy z czymkolwiek.
70, jakby nie było widać.
Oprócz tego dymu ważna jest tak naprawdę temperatura i gotowanie. Jest to tyle wygodnie, że możemy sobie zdjąć daszek.
No piękne rybki. O, jakie śliczne. A co mają na brzuszkach takie?
Rozeszły się, bo żeśmy podnieśli temperaturę. Musisz podjechać.
Dobra. Takie piękne rybki mamy, zobaczcie. Warto było poczekać. No Dareczku, opowiadaj o tych technicznych rzeczach.
No tak, troszeczkę nam gdzieniegdzie tutaj pękło, ale myślę, że to nie wpłynie na smak. Tak jak mówiliśmy, troszeczkę żeśmy na koniec podgrzali, żebyśmy mieli bezpiecznie, jeśli chodzi o zdrowie. Nie wyobrażacie sobie, jak te ryby pachną.
Tak, to prawda.
Ja powiem szczerze, że najbardziej lubię wędzoną rybę jeść jednak schłodzoną, ale nie wiem, czy wytrzymam do tego, żeby jej nie spróbować już teraz. Wyglądają pięknie, pachną pięknie, takie żeśmy tutaj sobie...
My żeśmy tutaj milutko czas spędzili.
Tak, jest miło. A za chwilę przystępujemy, bo już jak jesteśmy tacy rozgrzani, to wszystko mamy do wędzenia kiełbasy. Kiełbasy jeszcze nie umiemy robić sami, ale dojdziemy do tego. Kupiliśmy kiełbasę białą,
A może jakąś wegańską?
kiełbasę wegańską, może dla mojej córki. Ja nie specjalnie. W każdym razie wydaje mi się, że no, trzeba pojechać jakby z różnymi smakami i próbować wszystkiego w życiu. Ja jestem mięsożercą, jak większość pewnie facetów, aczkolwiek nie uciekam od wegańskich tematów. Pewnie trzeba coś wymyśleć.
A ja w drugą stronę.
Teraz przechodzimy do wędzenia kiełbasy. Kiełbasę kupiliśmy białą kiełbasę ze sprawdzonego, dobrego źródła. Raz ją testowałem. Kiełbasę wędzi się troszeczkę dłużej. Trzeba na to poświęcić tak mniej więcej 4-4,5 godziny. Ale powiem Wam, że warto kupić, nawet kupić tą kiełbasę, jeśli się nie potrafi robić. Ja jeszcze się nie odważyłem, ale w najbliższym czasie zrobię. Myślę, że nakręcimy jakiś film, jak już zrobię tą swoją kiełbasę, taką wykonaną przez siebie od początku do końca.
Zaraz po rybkach wzięliśmy się za kiełbasę. Darek, ile tu jest? 4 kilo?
4 kilo.
Nawet nie widać za bardzo, że tu jest 4 kilo. Zaraz Wam pokażę, jak on to fajnie nakrywa. Mamy tu jeszcze sesję zdjęciową, bo pięknie to wygląda. Bardzo nietypowo. Dobra. Zobaczcie, jest tu taki daszek. Ładnie wygląda. Wygląda jak ul.
Tylko nie ma pszczół.
Tylko nie ma pszczół.
Tak. Grzałka, która ma zapewnić nam temperaturę, wylot z rury wydechowej.
A szkoda miejsca, że nic tutaj nie mamy.
<laughs> No tak, ale też jest taka kwestia, że jedno nie może ściekać na drugie, w związku z tym pilnujemy tego, żeby to było po prostu smakowite, dobre.
A, faktycznie.
Grzałka pełni rolę temperatury, rurka przepuszcza dymek, zamykamy, żeby się to wszystko zebrało do kupy.
Kiełbaskę będziemy dłużej.
4 godziny.
4 godziny. Tak, będziemy mieli kiełbachę. A powiedz mi, wędziłeś szynki i na przykład baleron?
Wędziłem to w tej swojej poprzedniej wędzarce.
Jeszcze nie w tym. Mhm.
Powiem szczerze, że tak, wędziłem szynkę, wędziłem karkówkę, wędziłem polędwiczki.
Najsmaczniejsze są polędwiczki, są cieniutkie, więc w związku z tym one tak ładnie przechodzą tym zapachem i tym wszystkim.
Delikatne.
I generalnie zrobiłem tego tyle, że oczywiście połowę zmroziłem i później żeśmy to wyciągali po rozmrożeniu, nadają się tak samo świetnie do spożycia. No, smakują 100 razy lepiej niż to, co się kupuje w sklepie. Nawet w tych sklepach, gdzie sprzedają tą żywność, która jest taka pro-eko i dobra, no wydaje mi się, że to może jeszcze gdzieś ta świadomość w głowie, że samemu się to zrobiło i wędziło, robi ten cud, że to smakuje lepiej.
Pro eko.
Ale naprawdę polecam, jest fajne, tak?
Fajna zabawa. My zaraz tego pstrąga rozpracujemy, ale dzisiaj również pomyślałam sobie, że trzeba z niego zrobić coś więcej, więc makaron w sosie nie szparagowym, tylko kaparowym, tak, i właśnie z pstrągiem.
Kaparowym.
Tu przyszła nasza sunia, mamy nadzieję, że będziemy szybsi.
Że my zjemy szybciej, pies się nie pożywi, damy mu tylko suchą karmę.
Dzięki bardzo. Jak będziecie mieli pytania do Darka, nie podejmuję się rozmowy na temat technicznych wymagań, jeżeli chodzi o wędzenie. Będę przekazywać Darkowi. Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.